Dzień dobry. Rozpoczynamy kolejny dzień wyprawy. Ekstremalnej. Żartuję, jestem ekstremalną. Wyprawy wakacyjnej. Co robimy od rana? Nic, jemy śniadanie. Pokażę, co jemy. Co to jest? <gasps> Boję się tego. Ja też. Ja jeszcze tyle mam. Zobaczcie, co ja jem na śniadanie. Jak ja jestem twardy. Już zjadłem miskę tego.
Tata, ty miałeś mniej tego ode mnie.
Zjadłem tego miskę i to jest, świadczy o tym, że jestem twardy, właśnie. Pijemy herbatę. A w takich okolicznościach przyrody śpimy. <laughs> Tu jest samochód naszych towarzyszy, ich namiot i las wokół. I las, las. Tam za tymi krzakami jest jakieś jezioro. Jem, bo mi ta paciara stygnie, choć to jest fenomen, bo to jest bez różnicy, czy to jest ciepłe, czy zimne, czy suche, czy mokre, to smakuje tak samo.
Nie! Mówię ci, to otręby z owocami są dobre, ja lubię, a z tym to nie.
To
Ale ja jednak najbardziej lubię z kefirem. Albo z mieszanką.
a ja z rodzynkami. <laughs> Każdy ma z czymś.
Ale z rodzynkami one są zawsze. Tylko kwestia, czym zalać.
Piwem. Ale nie można. Tam stoją samochody i było fajne miejsce. Tam też jest fajne, ale stoją. Tam polanka, ale stoją. No przyjechaliśmy późno przy weekendzie w Estonii, niedaleko Tallina. Jest jedna wielka impreza. A my teraz po prostu mamy zajęcie. Dwie fury i dwie awarie. U mnie się coś trzęsie pod spodem i na 90% jest to wanna, czyli taka blacha, która chroni silnik, coś tam się urwało. Jakieś mocowanie jedno i zaczęło trzepać. Muszę coś z tym, muszę podwiązać rozetkami, zaraz będę robił. Stefan, poszedł mu cylinderek przy tylnym kole i będzie, spróbujemy może zabezpieczyć na ślepo. Takie jaja. Jesteśmy w lesie. Ja piję kawę, która stoi tam. I jakieś drobne remontiki fur. <laughs> Drobne, no bo wyprawa bez awarii, co za wyprawa? Tak sobie chilloutuję, leżę. Leżę tutaj, fajnie jest, mrówki mnie po tyłku gryzą. No i tu mi się tukła blacha, ale chyba ją naprawiłem, mam nadzieję. Niezawodne elementy, trytki. Jeszcze tutaj muszę obciąć, bo już te mrówki mi wchodzą, nie powiem gdzie, do nosa chyba. I taki mechanizator ze mnie. Mam nadzieję, że to wystarczy.
Naprawdę jest fajnie. Tak sobie tu poleżę. Ach, wstaję, no bez przesady. Ty, ale patrz, tu już trytka, nie moja. Ktoś już naprawiał na tym kanale.
Warsztat.
Na tym kanale ktoś naprawiał już auto. Dałem 4 trytki, to musi działać.
Dawaj ten nóż. A ty nóż.
Weszło mi coś... Weszło mi coś w gacie.
Tata.
Od dzisiaj Estonia. Chwileczka jazdy od biwaku. Nie wiem ile, 5 kilometrów. Jechaliśmy 5-10 minut i jesteśmy pod wodospadem Jagala Juga. Tu jest dobre miejsce do spania. <laughs> Tego nie wiedzieliśmy. A nie ma zakazów, chyba by można było. Ach. Jagala Juga. Pech taki, że podwiązałem tymi trytkami tam od spodu coś, ale to nie do, dalej mi się coś tłucze w furze. Będę szukał. Nie będę się poddawał. Ten wodospad jest fajny, on ma chyba z 5-6 metrów wysokości. Ja myślałem, że to jest tylko taka metrowe urwisko i tyle, a to jest niezłe. Fajne to. Idziemy na punkt. To nie punkt widokowy, na atrakcję.
Mam stylówkę.
Na atrakcję, jak nazywa się nawet nie wiem jak, Kasmu. Mieścinka nad morzem i będą jakieś skały wchodzące w wodę. Idziemy to zobaczyć. Problem trochę z parkowaniem mieliśmy, bo oczywiście autobus na mały parking wjechał i zajął pół tego parkingu i osobówki byle gdzie teraz stają. Spora kupka kamieni, ale to nie jest kupka kamieni, to jest... <laughs> To nie wiem co to jest, ale to coś jest. Coś to jest. Zostało to usypane przez ludzi. Kiwikuhilla.
A ile trwa jedna odcinek w ogóle?
O, tu są kamienie. Nie, ja dziękuję.
No nie, no trzeba położyć kamień na kupce, żeby być szczęśliwym przez rok. Wszyscy szukają, no to ja też muszę, nie będzie tak.
Serio, kładziemy kamienie?
No tak, no mama znalazła, my też musimy. Chcemy być szczęśliwi przez rok. Zaraz. O! Zaraz muszę znaleźć kamień, który położę na kupce. No te kamyki są dość duże. Są tam jakieś kamienne kręgi w morzu.
Ej, jak w tej!
<laughs> Nudne są. Jest huśtawka.
Jak w księżniczce łabędzi. Była taka tylko, że nad jeziorem.
Jest huśtawka, będziemy się huśtać.
Ona była identyczna. Dobra, właśnie ja. Teraz się buja już, bo mają paznokcie
Kasmu. Mieścina Kasmu i kamienny ring Kasmu. Idziemy pod kamienny ring. Naturalny kamienny. Spore te kamyki.
Idziemy tak?
Tak. Kamyki super, ale chcemy zobaczyć ten krąg <laughs> właściwy z mniejszych kamyków. No i wszędzie są takie trawy. Próbujemy tam dojść. No i tak powoli. Powoli nam to idzie. Jest. Coś tu jest.
Nie wciągnąć. Od dołu masz wciągnąć.
A mogę na tą skałę wejść?
Tak dzieci walczą, zdobywając szczyty.
Jeszcze raz. A jakieś trudniejsze, to wymieńmy mi jakieś trudniejsze, jakąś trudną drogę wymyśl.
Odkryliśmy budowlę kosmiczną. Dzieci tam weszły, a je zamknąłem. Chyba im się do końca to nie podobało. <laughs> Także wypuściłem je. Niech czują powietrze i wolność. <laughs> Dochodzimy do fury. Parking zrobił się pełny. Opuszczamy morze, jedziemy dalej.
Chwila, moment i jesteśmy w Rakvere. To było 40 km. Pod zamkiem. Za chwilę się tam udamy. Na ten zamek. Jesteśmy w Estonii pod zamkiem i trafiliśmy do knajpy chińskiej. Taka ciekawostka. Zamówiliśmy. To coś.
Tosia, przestaw sobie krzesło może tam na kraj.
To coś to jest 8 euro, nie wiem.
A ci ciasno, nie?
Jakiś gorący półmisek.
Na kraj tam miejsce o, daj krzesło, a...
45 minut czekania i mamy. Jesteśmy po obiedzie. No był sycący. Pojadłem, bo zjadłem swojej córki.
Ale nie, no jedna porcja była wystarczająca.
No nie, no zjadłem. Jedna porcja była taka okej, no.
No tak.
A dwie zjadłem i teraz nie wiem, czy wyjdę.
Mateusz zjadł pół.
Czy wyjdę po tych schodach. Zamek czeka. W Rockfall? Zapomniałem nazwy, no widzisz. Rockfell. W każdym bądź razie idziemy zaraz na zamek. Zdobyliśmy zamek po schodach. O. Oczywiście tu jest parking, ale tylko miękkie buły tu podjeżdżają pod zamek. Jest i zamek. Ticket. Nasza pasja. Bilet zakupiony. 22 euro. Family ticket. Bo tak to 11, a dziecko, studenci 9. Teraz tylko jeszcze pamiątki. Pamiątki. I idziemy. Przepraszam, czy ty jesteś średniowiecznym rycerzem? Tak, bo jest wstydliwy. No naprawdę. Petarda. Skakuj. Zdobywamy rumaka. Tak. Proszę, pędzi na rumaka. <laughs> Natalia na kobyle jedzie? Matko, ty... <laughs> O ja cię kręcę. Takie bzdety, a wszyscy mają atrakcje.
Takimi sznurkami takimi.
O, teraz Stefan. Pudło!
O, kiepsiunio.
A Kryspin Kryspinow mówił, nigdy nie siadaj na plastikowego konia. No Kryspin Kryspinos.
To tak
No <laughs> ja wiem.
Czekaj, to będzie ktoś...
No ktoś znany jak Meryl Streep.
O!
No.
Spada!
Nigdy nie wsiadaj na plastikowego konia, mówił. No.
Spada to siodło.
No jest. Wio.
Sorry, Miki.
A proszę.
Uśmiech.
Będzie strzał teraz. Będzie to strzała miłości, tylko nie przeszyj jego
Ludzi.
You put your leg like
serca.
Cicho bądź.
this, like this. You put your hand like this, and then you put arrow here. One hand here, so the arrow don't move. You put three fingers here, and then shoot.
No i ten uczy, a tamten coś chyba...
Wow.
Ten mój coś się
Proszę.
You have three shots.
zestresował, nie wiem.
Three shots.
Mój coś się zestresował, nie wiem czy angielskiego, nie umiał aż tak dobrze wcale.
No.
Ale nie wiedział, jak mi pokazać, że ten...
Tak, tak.
Żeby strzała nie spadała, bo mi spadała, a on mi trzymał tą strzałę. Ja się go pytam, jak ma, jest, ale...
Jest, proszę, to jest mały Winnetou, nie Winnetou, tylko Robin Hood. No.
Ten, matka jak ona miała.
No.
You can move your hand a little bit upper, yeah, like this.
Katniss. Katniss Everdeen.
<laughs> Proszę. <laughs> Jest!
Dobrze!
Pull it back as much you can.
<laughs> Mar,
More, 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 more,
Bardziej,
mar, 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 mar,
more.
bardziej, bardziej.
jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Now, now, now.
Tak mocno jak możesz.
Ja. O, yeah. Dobra jesteś. Mor.
More, yeah.
Ale.
Jest, dobrze masz.
Very good.
Jest. A. Wow.
Tam jest alchemiczna, tu jest ze zbroją.
Wystawa. Wow, i nawet poznaje nasz Gdańsk.
I mapy inwazji.
Chyba będzie koniec tej wspinaczki. Wyżej się już nie da. Mam takie wrażenie. Takimi drogami musimy chodzić. Nie ma lekko. Nie ma. Ale dajemy radę. No dzieci gdzieś buszują po tym zamku. Nam już się trochę znudziło, ale <laughs> a dzieciom nie. No, dzieci mają frajdę niesamowitą. Ale zamek ciekawy. Trochę ruin i trochę takich różnych gadżetów, atrakcji. Dzieciom się wyjątkowo podoba. No mi też, bo na tym koniku się przejechałem. Zdjęcie tam pewno gdzieś umieszczę.
A jak księżniczko w tym zamku jest?
Super, ale mi ławkę rozwalisz zaraz.
Tak? Uff, co.
Tata, ty umiesz chodzić?
No pewnie, że tak.
To chodź.
Trzymaj, kto mnie nakręci, jak chodzę na szczudłach?
Ja.
I idź tam masz, weź stamtąd.
O kurczaczki, jajca. Czekaj, puść, Wera, puść, się.
Trzymać cię?
Nie, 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 Wera nie. Hej.
Tata, no poczekaj, udowodnij, jakie to łatwe.
Ej, umie.
Jak ty to robisz?
Matko,
Jak? No tata, to mnie
no normalnie.
Za szeroko to rozkraczyłaś.
zdziwiłeś.
I wstawaj na
To nawet rozkrok nie pomoże.
Da się na tym trochę pochylić.
No idziesz!
Idziesz.
Podnosisz do góry szczudło. Trzeba podnosić, bo bez tego to nie ujdziesz.
Czekaj.
Trzeba ręką podnosić i nogę do góry.
Proszę.
Okrakiem weź worek.
<laughs> Weź między nogi ten worek. Zaatakuj go, nie poddaj się. Ale tak, dobrze. To jest to jest już twoje. On jest twój, ten worek.
Ej, patrzcie, to są busy.
Ale Mateusz jest naprawdę do żarcia. Głowę obcięte miałby 3 razy już.
Bobasek? Tak, zaraz będę, no, za 5 minut.
Uuu. Uuu. <laughs>
A ty?
Серега.
A ja nie mam zdjęcia. Czekaj jeszcze chwilę. Dobra. Jest. O. No. <laughs> Fajnie było na tym zamku, podobało nam się. Tak, o, na początku to wszystko trąciło trochę takim odpustem, ale naprawdę frajda była niezła, szczególnie dla dzieci. Także jak ktoś by tu był z dziećmi, to koniecznie musi być na tym zamku. Fajnie tam było. I jeszcze jakąś inscenizację widzieliśmy.
Czary mary, hokus pokus, jesteśmy znowu w miejscu, w którym byliśmy rano, pod wodospadem Jagla. Jaga? Jakoś tak, nie wiem, <laughs> nie pamiętam. Bardzo ładny. Ale jest ciepło, jest fajna woda, jest wodospad, jest tutaj krzywo i ja tutaj mam serwis samochodu, bo moje poranne prace oczywiście spełzły na niczym i ciągle mi się coś tłucze. Analiza dogłębna, analiza, analiza i się okazało, że to jest problem z linką od ręcznego, która wali po tłumniku od Webasto. Znalazłem to i to myślę, że to już jest to, bo już jest trzeci element, który naprawiam, <laughs> a który nie był tym zepsutym. Taka sprawa. No. Teraz mamy popołudnie na odpoczynek. Niedziela pełna odpoczynku. To trzeba będzie pranie zrobić. W potoku Jaga. Jagla. Nie wiem, w jakim muszę doczytać. To jest mój zestaw. Nie będzie lekko. To jest mój zestaw naprawczy do fury. A teraz muszę tu się wczołgać. Trochę kamera zgłupiała. Nie wie, co się dzieje. Nie wie, co się dzieje. Ja za to wiem. I sobie tu wchodzę. Nie będę jej tu ugrywał, bo nie mam jak. Jest tu tak fajnie, ale wyłączam kamerę, bo się nie da tego robić. No, koniec nagrań. Biorę się za robotę. Wracam do wodospadu. Pora kąpieli nadeszła. Rzeźka jest ta woda! Ale nie poddaję się, idę. <laughs> Towarzysze niedoli. Jaka woda?
Woda jest dobra, tylko kamienie nie za bardzo.
Woda jest rzeźka!
Ojej! Trochę jest po tej stronie Styksu.
Po tej stronie Styksu.
Bagło mi się.
Ej, idziemy pod wodospad?
A ja nie wiem, czy idziemy do
Ale nie podchodzić pod to, żeby wam na głowę kamień nie spadł.
Żeby przejść na drugą stronę.
Ale nie stać pod wodą spadając.
Miejsce petarda! Co my robimy? Po prostu nic nie robimy. Siedzimy w słońcu.
Siądźcie.
Ale w sumie cały urok wakacji na tym polega. Że można siedzieć w słońcu. Byliśmy się kąpać, a teraz siedzimy i pijemy piwo.
Bo trochę te jeżyny ugniecie, żeby was nie kolały. I będziecie zagnij tą karimatę
Wam tu nie za wygodnie, dziewczyny?
Zagnij ten koniec i tu jeszcze możecie siąść.
Dla zdrowia.
Jedna fura stoi, rozłożona. Tu stoi druga.
Nie tak.
I namiot. A tam 50 metrów dalej jest wodospad.
Możesz zawinąć.
Nie ma tu ludzi. Tu jest fajnie, podoba nam się. To miejsce jest rewelacyjne jak dla mnie.
Dobra. No to robimy pranie.
Komar mnie.
Teraz na szczęście my już mamy swoją robotę ze sobą. Została tatusia, czyli wyciskanie. Ale już chyba kończy niedługo.
No jeszcze godzina, jestem po.
<laughs>
Nie komary, to muchy latają.
Tutaj wujek, ciocia i Wera. Tutaj mamusia z babasem telefonikują. Ja też telefonikowałam. O, tu jest.
Ja nie telefonie.
Nawet jeszcze nie wyłączył mi się telefon. A nie telefonikujesz? Oj, przepraszam, błąd. Dzidzia nie telefonikuje.
Weź mi Pagor telefon.
Dzidzia, sekundka. I mamy jeszcze muzyczkę cudowną. Cisza,
Przynajmniej wydaje mi się, przecież nigdy nie byłam w Bieszczadach.
A ja oczy.
I już jest wieczór. W sumie idziemy spać. No taki wieczór, no jest godzina 11 w nocy jest. Jedna, dość późno. Tutejszego czasu. Także idziemy spać. Pranie się suszy. Natalia spędza miło czas, nie wiem na czym. Co tam robisz?
Czytam.
Co czytasz?
Opowiadanie.
To super, to się cieszę. To się cieszę, że czytasz opowiadania. Tak, żonka rozkłada spanie. Ja idę spać już. Bo też jestem trochę sponiewierany tym samym dniem. I do jutra.